Będą dużo, dużo większe, bo w walce o medal myślę, że złoty włączy się Tomasz Kaczor. Jak coś tu pójdzie nie tak, to po prostu będzie tylko medal. Ale liczymy na złoty medal to w wykonaniu Tomka.
No właśnie. Bardzo, bardzo liczymy. Nie mamy jeszcze, jeżeli chodzi o męskie kajakarstwo, medalu na Igrzyskach Europejskich. Tytułu sprzed czterech lat z Baku broni Brendel. Wyprzedził wtedy Martina Fuchsy i Węgra Attilę Wajdę. Ruszyli.
Ruszyli. Bardzo pięknie. Tomek Kaczor jest w takiej formie, że, że właśnie tak jak wspominałem, że złoty medal nas interesuje tylko. Powiem ci, że i Państwu nieraz byłem w takiej formie, że stając na starcie w finale, mówiłem sobie, jak będę drugi, to będzie przegrana. I życzę tego dla Tomka Kaczora i widać pięknie, że bardzo dobrze.
Jest bardzo dobrze, bo był przez moment Adrien Bart pierwszy, ale teraz to już Polak jest na prowadzeniu.
Prowadzi. Już po tych stu metrach, stu pięćdziesięciu metrach prowadzi Tomek.
Tak, tuż za nim chyba Białorusin Maksim Piatroł.
Najważniejsze, żeby za każdym pociągnięciem odrobinę, odrobinę się oddalał od przeciwników.
I tego się, tego się, Marek, trzymamy, bo na razie ta przewaga rośnie nad Białorusinem.
I co robi? I to właśnie robi.
Tak, to gołym okiem widać, że o kilkadziesiąt centymetrów przewagi przybyło.
Tak. Pięknie.
A tam też trzeba uważać na Brendela na torze drugim, który, który tutaj już dochodzi, a może nawet momentami, no jeszcze nie, ale dobił, dochodzi do Tomka Kaczora.
No, Brendel niesamowite warunki, bardzo wysoki, zasięg ramion ogromny. I jemu ten, ten ruch, on ma dużo, dużo dłuższy ruch i dłużej pracuje w wodzie niż każdy inny zawodnik.
No to nawet widać gołym okiem w tym momencie, ale Brendel dalej jak się zbliżył, już się nie zbliżył do naszego Kanadyjkarza. Zobaczmy, jest taka sytuacja po jednej czwartej dystansu.
Tu mam... Rosjanin też trochę się wysunął od przeciwników. Tor ósmy.
Tak, trzeba uważać na Kiriła Szamszurina. No, on dobrze wczoraj popłynął w półfinałach.
Ten odcinek między dwiema pięćdziesięcioma metrami a, a pięćsetką jest bardzo ważny, żeby nie stracić za dużo, żeby ten rytm złapać, ten, tego ciągu, jak my to mówimy, i żeby za dużo nie stracić.
Teraz inne ujęcie, ale wydaje się z tego, że to Brendel w tym momencie jest na czele.
Żeby jechać w, tym, w tej czołówce. Tomasz Kaczor i, i Brendel. Wręcz Tomasz Kaczor pierwszy mija bojki.
Tak. Jednak, jednak. I tego się trzymamy.
Bardzo dobrze.
Był Polak pierwszy na dwieście pięćdziesiątym metrze, jest na półmetku pierwszy, ale groźnie wygląda też Kirill Szamszurin.
I to jest dużo, to jest pół łodzi.
No i jeszcze...
Konsekwentnie Tomek rozgrywa bieg, swój plan realizuje. Leży spokojnie, że jeszcze, że tu nie jest na wariata. Spokojne tempo. Ma, możemy porównać tempo Tomka do temka, to, tempa Brendela, a Brendel ma duży zakres ruchu spokojny, więc spokojnie jedzie.
No i teraz Tomek odskoczył Brendelowi, drugi jest Szamszurin.
Zwiększa cały czas przewagę nad Brendelem, tak.
No bardzo pewnie, bardzo pewnie płynie, jakby kontrolując tę sytuację Tomasz Kaczor.
Patrząc na Tomka i patrząc na Rosjanina, to widać, że Rosjanin jakby mu było ciężko, jakby już jechał za wszystkie pieniądze.
O, Brendel ma problemy, bo tam jeszcze atakuje go Białorusin Piatru.
Białorusin.
Ale to jest walka prawdopodobnie o trzecie miejsce.
No,
Natomiast tutaj Polak wyraźnie przed Kiriłem Szamszurinem i tego się trzymamy.
pięknie. Bardzo dobrze Tomek realizuje.
Cały czas. Cały czas na tych punktach na prowadzeniu Polak.
Już do mety dwieście metrów zostało i ma przewagę ogromną. Teraz Brendel się wyłączył do walki.
Brendel włączył kolejny wyższy bieg, bo to już jest przecież taki dłuższy finisz.
Już sto osiemdziesiąt metrów do mety zostało.
No i patrzymy, patrzymy, bo teraz już rzeczywiście ile fabryka dała na maksa.
Już tutaj trzeba dać siebie wszystko. Tomek, Tomek odpowiedział właśnie na atak Brendela.
Ale pamiętajmy, Marek, jeszcze o Rosjaninie, którego widzimy na pierwszym planie. No niesamowita walka tej trójki.
Wspaniały bieg, wspaniały bieg.
Cały czas na czele Tomasz Kaczor i niech tak będzie w samych ostatnich kilkudziesięciu metrach.
Jeszcze kilka metrów, jeszcze pięćdziesiąt metrów, jeszcze.
Ale ciśnie Szamszurin, ciśnie.
Szamszurin nie,
No z tego ujęcia być może on wygląda, że jest teraz pierwszy. Niesamowita sytuacja.
nie widzimy, nie widzimy boi na torze.
O, wydaje się na styku, że jednak tak, Kirill Szamszurin ma tutaj niesamowitą końcówkę.
Szam, że Szamszurin. Tomek jeszcze chwilkę, jeszcze chwilkę pociągnięć. Jest.
Kaczor czy Szamszurin?
Kto, kto założy, kto założy?
Polak!
Polak!
Polak wydaje się wygrał.
Polak! Tomasz!
Niesamowita sprawa, ale chyba Tomasz Kaczor ma złoty medal Igrzysk Europejskich.
Niesamowite emocje.
Tak nam się wydaje.
Tomek, Kaczor, Rosjanin, Szamszurin i Niemiec Brendel.
Tego się trzymamy. Ja tak na sto procent, Marek, ty jesteś pewien, rozumiem, tak.
Ależ, ależ wyścig, ależ wyścig. Jestem pewien moim okiem.
No to super.
<laughs> Poczekajmy, poczekajmy na, na fotofinish, bo to dużo zależy, kto założył w tej właśnie przed linią mety pierwszy yy, wiosło.
<laughs> Ja tak nie do końca. Kto tam zarzuci, jak powiedziałeś, tak? No, zmęczony, zmęczony, ale jest winnerem, jest zwycięzcą, jest mistrzem Igrzysk Europejskich.
Kajakarzem winner. Brawa, brawa.
Tomasz Kaczor, wielka sprawa.
Mówiłem, że będzie podobny bieg do biegu jedyn, jedynkarzy, ale myliłem się. Je, był <laughs> więcej dużo emocji.
No, Szamszurin okazał się tutaj tym najgroźniejszym dla, dla Tomka Kaczora.
Powiem ci. Ale Brende, Brendelowi nie można nic ująć. Wspaniały bieg. Walka, końcówka, wysunął się na bardzo, bardzo blisko do Tomka. Te różnice były bardzo małe, ale wspaniale, wspaniale Tomek odpowiedział, utrzymał to. A te ostatnie metry to normalnie pokazowo, koncertowo.
Tak, choć było, było nerwowo, ale jednak no to jest naprawdę duże osiągnięcie naszego zawodnika.
Brawa dla Tomka, brawa. Brawa. Ale żeby taki osiągnąć yy, poziom i końcówkę, to trzeba przepracować cały dystans. On nie stracił żadnego pociągnięcia od początku. Te dwieście pięćdziesiąt metrów on był na, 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 yy, jako lider. Ciągle za każdym pociągnięciem odchodził, odchodził o, o, po parę centymetrów, że nie tracił swojej przewagi. I to wszystko teraz mamy wspaniałe ujęcie. I jeszcze raz. I, i Tomek założył, Tomek założył w odpowiednim momencie wiosło.
A, a Rosjanin miał z tyłu. O tym mówiłem.
No teraz to wyraźnie przy tym ujęciu widać.
Idealnie, idealnie. I to się nazywa też trochę szczęścia.
Tak, tak, tutaj ja...
Wysoka forma, ogromna forma, a to właśnie się nazywa trochę szczęścia, że on był, założył wiosło, a Rosjanin miał już, kończył pociągnięcie.
Tak to wyglądało.
Nie zdążył. Wspaniale, wspaniale. Gratulujemy dla Tomka.
Dwa razy był trzeci niedawno w Pucharach Świata na tym dystansie. No, był też na Mistrzostwach Świata szósty przed rokiem na dystansie pięciuset metrów oglądany Tomasz Kaczor, mistrz Igrzysk Europejskich. Brawo, brawo, brawo tutaj w Mińsku, w Zasławiu tak naprawdę na torze nieopodal Mińska.
Brawo.
Szamszurin jest srebrnym medalistą, siedemdziesiąt pięć tysięcznych różnicy. Trzeci Brendel, który w tym sezonie no już nie wygrywa, tak to trzeba powiedzieć.
Ale to jest